We wtorek 28 maja prezydent Patryk Marian spotkał się z organizacjami pozarządowymi. W spotkaniu udział wzięło ponad 80 osób z 49 bełchatowskich NGO-sów.
Ja i myślę cały urząd jesteśmy zdecydowanie do dyspozycji, jeżeli chodzi o wspieranie waszych inicjatyw na tyle oczywiście, na ile będziemy mogli.
Spotkanie było okazją do poznania się i dyskusji.
Cudowne spotkanie, wielkie doświadczenie i mam nadzieję, że te relacje na przyszłość będą takie, jak dzisiaj były.
Możemy poznać inne organizacje, z którymi możemy nawiązać współpracę, dzięki czemu nasze działanie może stać się bardziej efektywne.
Podczas spotkania przedstawiciele organizacji dowiedzieli się, na jaką pomoc mogą liczyć z Centrum Promocji i Rozwoju Inicjatyw Społecznych OPUS. W tym tygodniu odbyła się także trzecia sesja Rady Miejskiej. Obrady rozpoczęły się od uczczenia Dnia Samorządu Terytorialnego, który obchodziliśmy właśnie w poniedziałek 27 maja. Radni wysłuchali hejnału Bełchatowa, a także okolicznościowego przemówienia poświęconego idei samorządności. Później przyjęli plan pracy, wybrali członków Miejskiej Komisji Mieszkaniowej, ustalili także wysokość wynagrodzenia prezydenta Bełchatowa.
Informowałem, że chcę być najtańszym prezydentem miasta, jak i również najlepszym prezydentem miasta. Najtańszego już mamy, więc teraz 5 lat, żeby być najlepszym prezydentem.
Radni zapoznali się także ze sprawozdaniami z działalności bełchatowskiego MOPS-u oraz współpracy miasta z organizacjami pozarządowymi. Ewolucja sektora energetycznego, sprawiedliwa transformacja i atom jako opcja transformacji to część tematów międzynarodowej konferencji Rola jednostek konwencjonalnych w dobie ewolucji sektora energetycznego, w której udział wzięli energetycy, samorządowcy, parlamentarzyści, a także naukowcy i przedsiębiorcy. Cel konferencji był jeden.
Wypracowywać rozwiązania, które pozwolą i całej Polsce w ramach systemu elektroenergetycznego, ale przede wszystkim regionowi bełchatowskiemu utrzymać pewną koniunkturę i żyć w pewnym komforcie, takim jak dotychczas.
Zagadnienia, które znalazły się w porządku posiedzenia, pozwolą na przedyskutowanie szerokiego spektrum najważniejszych aktualnie kwestii związanych z dalszym funkcjonowaniem branży, ze szczególnym uwzględnieniem kompleksu Bełchatów.
Chcemy pokazać drogi rozwoju energetyki, które w tej chwili dzieją się w Polsce, na świecie. Chcemy pokazać, jakie są szanse i możliwości zastosowania tego rodzaju rozwiązań technicznych tutaj w tym regionie energetycznym, jakim jest Bełchatów.
Uczestnicy konferencji liczą, że przyniesie ona szereg rozwiązań i pomysłów w obliczu transformacji energetycznej. I zmieniamy temat. W miniony weekend niemal 100 zawodników walczyło o miano najszybszego w układaniu kostki Rubika. Śmiałkowie rywalizowali w 11 konkurencjach. Warto odnotować, że w bełchatowskiej hali Energia padły dwa rekordy Europy.
Teraz z kolei kilka słów kierujemy do pań, które w poniedziałek będą mogły wykonać bezpłatnie mammografię. Mobilna pracownia jak zawsze zaparkuje przy Gigantach Mocy. Na badanie nie trzeba się zapisywać, wystarczy przyjść między godziną 9 a 17. I na koniec mamy zaproszenie dla najmłodszych bełchatowian na niedzielny festiwal Reaktor. Tym razem z okazji Dnia Dziecka będziemy się bawić w Parku Olszewskich, a motywem przewodnim będzie Olimpiada. Zapewniamy moc darmowych atrakcji: dmuchańce, gry XXL, piana party, sensoryczny tor przeszkód i wiele, wiele innych. Startujemy o godzinie 15. Do zobaczenia.